Psalm 72. Psalm dla Salomona. Boże, daj królowi swoje sądy i swoją sprawiedliwość, synowi króla. Będzie sądził twój lud w sprawiedliwości, a twoich ubogich w prawości. Góry przyniosą ludowi pokój, a pagórki sprawiedliwość. Będzie sądził ubogich z ludu, wybawi synów potrzebującego, a zgniecie ciemiężyciela. Będą się bać ciebie, póki trwać będzie słońce i księżyc z pokolenia na pokolenie. Stąpi jak deszcz na skoszoną trawę, jak krople deszczu nawadniające ziemię. Za jego dni zakwitnie sprawiedliwy i będzie obfitość pokoju, dopóki księżyc trwa. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Przed nim upadną mieszkańcy pustyni, a jego wrogowie będą prochlizać. Królowie tarsisz i wysp przyniosą dary, królowie szeby i saby złożą daninę. I oddadzą mu pokłon wszyscy królowie, wszystkie narody będą mu służyć. Ocali bowiem ubogiego, gdy zawoła, i nędznego, który nie ma pomocnika. Zmiłuje się nad ubogim i potrzebującym, i wybawi dusze nędzarzy wybawi ich duszę od podstępu i przemocy, bo ich krew jest cenna w jego oczach. I będzie żył, i dadzą mu złoto z szeby, nieustannie będą się za niego modlić i codziennie mu błogosławić. Gdy się zasieje garść zboża w ziemi na szczytach gór, jego plon zarzumi jak liban, a mieszkańcy miast zakwitną jak polna trawa. Jego imię trwać będzie na wieki, póki słońce trwa, trwać będzie jego imię. Ludzie będą błogosławieni w nim, a wszystkie narody nazwą go błogosławionym. Błogosławiony niech będzie Pan Bóg, Bóg Izraela, który sam jeden czyni cuda i błogosławione na wieki Jego chwalebne imię. Niech cała ziemia będzie napełniona Jego chwałą. Amen, amen. I tu się kończą modlitwy Dawida, syna Jessego.